Ja mam czterdzieści cztery życia.
No za chwilę będzie czterech na trzech. Nie, pięciu na trzech.
No właśnie widzę, że jest pięciu na trzech.
Tam ktoś siedzi i po prostu snajpi dość ostro. Musi mieć dodatkowe bariery do wykrywania graczy. To wszystko oczywiście da się kupić, ale to kosztuje, no standard. A w tych, ta, w tych takich początkowych czołgach się nie opłaca zawsze tego kupować.
A ta jakaś super amunicja, co kosztuje sporo?
Amunicja premium, tak? Też daje fajny, fajny bonus, bo ma mocne przebicie i duże obrażenia zadaje, ale jest strasznie droga.
No wiem, jedną sobie kupiłem raz.
Ale czasem spotyka się graczy właśnie z takimi pociskami i oni wtedy potrafią wymieść. O, tu jest dwóch.
Trzech.
Trzech. O, ten chyba ściągnie jednego. Ja przeładowuję.
Tamten jeden zwiewa.
Tam jest jeszcze jeden. O, ten się wkopał.
Ale ma sto życia. sto procent.
O, tu snajper jest nasz.
Ja tam widzę drzewa, jak padają.
No bo się tu pchają po tych drzewach ludzie. Ten tu fajnie rozegrał to. Pojechał górą. Okej, zjeżdża. Nie, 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 nie.
Hmm. Tam było trzech, tak? To gdzie został?
Tak.
Było dwóch.
No nie wiem, nie wiem, gdzie jest czwarty, ale tam było trzech.
Czwarty i piąty gdzieś tam pewnie...
Nie, nie, oni, oni tam całą czwórką stoją. Tak to było.
Nie, bo jednego rozwalił.
No faktycznie. Ale może tam być też czwarty. O, pojechał do przodu, może zaraz kogoś wykryje.
Ja się zastanawiam, gdzie stoi jeszcze jeden, bo bym pojechał prosto na bazę.
Po jego, pomiędzy wami jest dwójka. On właśnie próbuje ich...
To jest jeden.
No.
Powinien być jeszcze jeden.
jedenaście procent.
Okej. Zostało trzech. Jest remis.
Ja chyba pojadę i pokażę im, gdzie jest.
Na, jedź na bazę.
Naszą, tak?
Tak. Możesz trochę skopał.
Gdzie on jest?
Będzie po prawej stronie chyba.
A...
Nie, jest całkiem.
Widzę.
Strzelaj, strzelaj, strzelaj. I pamiętaj, że z tyłu masz najsłabszy pancerz, to tak troszkę...
Tak wiem, ale on miał mało życia. Jeszcze dwóch <laughs> zostało i nas dwóch.
No, ty też masz nie za wiele życia i mógłbyś się ściągnąć na strzał od tyłu.
A, no ale nie widział mnie, ja go trafiłem idealnie w tył.
Czyli tak, po swojej prawej masz kolesia, który ma sto procent.
Nie, nasz ma siedemdziesiąt jeden.
Nie, nie, po, po twojej prawej jest przeciwnik ze setką.
Aha. No.
Jest gdzieś jeszcze jeden.
jedenaście chyba. No ja nie tego załatwił.
Tego załatwił. Jest jeszcze gdzieś jeden. I zostało niecałe pięć minut do końca.
Jest...
Jest remis, ale niefajna sytuacja, co jest psie.
Jakby ten siedemdziesiąt jeden nasz podjechał do przodu.
No on się nie wychyli bardziej.
No.
Bo jego mają jak na widelcu. A stoi za skałą teraz.
Ja się też nie ruszę, bo tutaj mogą przyjechać.
O, super bitwa.
Dwóch na dwóch.
Kamperzy.
No co, tak się robi. Akurat to mi się podoba, bo na przykład w Titanfallu nie da się stanąć w miejscu i próbować kogoś ustrzelić, bo się rozwalą zaraz.
Ale to wiesz, y, oczywiście tak wyglądają te wysokopoziomowe walki właśnie, że głównie się stoi i strzela, ale na niskopoziomowych takie kampienie, kiedy widoczność masz krótką i wszystko inne, no to tak troszkę kiepsko.
Ale da się.
Zobaczymy, jak to się zakończy. Jeszcze trzy, trzy i pół minuty. Przydałby mi się stojący mikrofon. Byłoby fajniej.
No tak. Blue Yeti jeszcze, nie?
O, dom! Ba! Oczywiście. On chyba jest jakiś teraz lepszy od Blue Yeti. Coś o tym słyszałem.
Nie wiem, może coś jest. Ja mam ten, słuchawki Logitecha, takiego Marojo, więc nie jest źle.
Ale w najnowszym, nie, nie w najnowszym C D Action, tylko w poprzednim był właśnie taki olbrzymi artykuł o streamowaniu. I tam było fajne różne rzeczy napisane o sprzęcie, takim nawet jak mikrofony i tak dalej. Że... Ale nie, najpierw komputer, potem streamujemy, potem można się bawić w resztę. Jak mnie nawet w Minecrafcie laguje, to, to jest po streamie.
Ta, ja to nagrywam, a się potem okazuje, że Haerki nie będzie słychać. Zobaczymy.
Możliwe. Możliwe. Jak dodasz ko- Znaczy tak, ja wiem o tym, że ludzie często dodają komentarz po streamie i tak dalej.
Nie.
Coś, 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 dobra.
No tak, wszyscy stoją, nikt się nie ruszy.
Mogę, może byście się ruszyli? Nie, no kurde, panowie, dwie minuty do końca.
Dobra, ja się mogę ruszyć.
O nie, czekaj, tamten jedzie. Wariat!
Jedzie, tak? No dobra, to ja też jadę.
No, podjeżdża do bazy. Uuu. Oj, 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 oj. Tam był.
Trafiłem go.
Uuu, widziałem.
Drugi raz już nie.
Popraw. Ucieka ci. Brawo. Tylko że dalej to nie rozwiązuje sytuacji, bo masz po prawej kolesia
Wiem, że nie rozwiązuję.
gdzieś tu.
Yy, Okej, to ja może nie będę już jechał.
Nie, zostało pięćdziesiąt dwie minuty, będzie remis. To będzie kiepski wynik.
Lepszy niż porażka, bo jak się wyjadę na czystą przestrzeń, to...
Bo to
Chociaż i tak...
To jedź pod, jedź pod skałami. To się nie da rady w dół strzelić.
Nie, to zostało pół minuty, nie zdążę nawet dojechać do ich bazy.
Chyba żeby ci się udało jego zniszczyć.
Wątpliwe. Od szczęścia, tak? No ja się gdzieś dobrze zbunkrował, skoro ma.
Tu złomowisko sześciu czołgów, no nie wiesz. Wow, wow, no to już chyba po nas. Teraz to już przegraliśmy. Porażka.
Aj. Remis.
O, ciekawe.
Nie zdążył chyba.
Dobra, to co my tu teraz będziemy brać? Z tego się można przeskoczyć na ten, ok. Czyli ten sobie zakupię.
Dobra, czyli teraz iść w drugi poziom, tylko który?
To jeszcze nie wszystko.
Panzerjager, G P Z, P Z. W który czołg?
Coś mnie, coś mnie rozłączyło.
No, zauważyłem.
Ale w grze dalej, dalej jeszcze nie odblokowało.
E, dobra, to który czołg?
E, musiałem zobaczyć. Nie, czekaj, bo ja tu widzę. Na pewno nie niszczyciel, nie dwa ostatnie. Któryś, drugi albo trzeci. To był chyba P Z trzydzieści pięć T. Żeby zobaczyć, jak to tam idzie w tygrysy.
E, okej.
Połączenie z serwerem zostało rozłączone. Klasyk.
Czyli w wieżyczkę, tak?
Zaraz, zaraz rzucę okiem. Synchronizacja. Tak, klasyk. P Z trzydzieści trzy. On idzie tu. Trzeci lekki, czwarty lekki, piąty lekki, szósty lekki, siódmy tygrys, tak. Możesz sobie wejść w badania i przeanalizować całe drzewko zawsze.
No.
No i teraz pytanie jeszcze, czy... Bo siódemka to ciężki, tak.
Elitarny niszczyciel czołgów. A, tu jest tygrys, okej. Ja chcę w tygrys.
Bo w tygrysy jakby idą dwa drzewka, jakby nie patrzeć.
No są.
Bo z szóstki możesz przejść na tygrysa siódmotierowego P.
P Z K P W trzydzieści pięć, jak wybiorę, to mogę iść. Dobra, to już...
Ja, ja mam aktualnie właśnie tego szóstotierowego V K trzydzieści sześć zero jeden. Jest bardzo fajny. H.
Ale chodziło mi po prostu o to, żeby wiedzieć, w którego pójść teraz, tak?
Co tu mogę? Odkryłem.
E, okej, tylko muszę sprzedać jakiś czołg.
Leś traktor otrzymuje status czołgu elitarnego. Rewelacja.
No dobra, to... Hm. Rosyjski. Bye bye.
A to możesz sprzedać ten czołg, który masz aktualnie i potem kupić następny poziom.
No ja tam wolę mieć jednej nacji, mniej więcej. Mm.
To ja mam, ja mam wszystkich akurat.
Jakby co, to się będzie grało i z-, zarabiał kasę tym słabszym.
To jeszcze, jeszcze masz tego Leichttraktora, czy już drugopoziomowy masz?
Już mam drugopoziomowy.
Dobra, to ja go sprzedaję mojego Leichttraktora. Nie można, za mało łóżek w koszarach. E, żartujecie sobie.
<laughs> Rozbuduj koszary, tak?
Tak, ja już mam rozbudowane raz, także nie chcę jeszcze raz. Po raz drugi. Dobra, czołgi lekkie, Niemcy. Chwila, jak to było?
To był mój pierwszy remis.
<laughs> Przecież P Z jeden C. To, czyli ten muszę kupić. Mogę coś tu ulepszyć. Wymagane badanie. Średnie uszkodzenie, ale to, to ma lepsze.
Zmiany wyglądu tylko za złoto, tak?
Zgadza się. Znaczy można kupić na kilka chyba dni i to wtedy idzie ci yy, nie, nie, nie po tym. Idzie za kasę.
Fajnie napis... No, fajnie sobie napisać Margaret na czołgu.
O.
Kunik. A, dobra, spoko.
Akcept.
No ja to nic nie mogę i tak zrobić, bo ja mam doświadczenia, więc...
To jakoś tu dziwnie to porobione w tym czołgu. Przestaję go ogarniać. Lepsze gąsienice. Maybach. Od silnika.
Maybach?
Tak. Maybach. Jaki mam silnik do kupienia?
A odnośnie silników. Oglądałeś Formułę jeden na przykład?
Nie, a co?
Bo teraz y, wychodzi na to, że ten, kto ma silnik Mercedesa, to wygrywa.
Mówisz?
Tak.
O.
Ferrari i Renault w ogóle nie istnieją. Pierwsza ósemka chyba w ostatnim wyścigu to były same...
No.
Czy szóstka? Szóstka. Potem bodajże był yy, z Renault. To były te silniki Mercedesa.
O, nieźle.
No, przez pewien czas wyścigu w pierwszej ósemce był tylko na siódmym miejscu jeden Renault.
<laughs>
Na końcu chyba od Renault był na czwartym miejscu, a tak to, to Mercedes.
Ciekawe.
Ale pozmieniali w ogóle silniki. Bardziej elektryczne są jeden sześć. Brzmią zupełnie inaczej. Jeszcze limity paliwowe.
Wiesz, cały czas to wszystko się zmienia.
Tak, ale teraz to Formuła jeden jest y, bardziej taktyczną rozgrywką. Oszczędzaj paliwo, nie jedź za szybko niż ściganie. Tam w jednym wyścigu powiedzieli jednemu, żeby oszczędzał paliwo, bo już pięćdziesiąt procent spalił.
Uuu, au, wow, wow, ale tutaj będzie. Sakra. I która to plansza? Malinówka. No, no.
No dobra, ja tu mam swoje miejsce też i jadę.
Albo po prawej. Lepiej byłoby śmiesznie po prawej pojechać. No, stoisz obok mnie. Czym nasze czołgi się różnią? No troszkę. Jesteś krótszy?
No to może ulepszenie, ja mam czysty.
A, no, minimalne tam ulepszenia jakieś wziąłem. Bo były.
Trochę tyłem się różnią.
Już trochę też obudowane. Dobra. Tu z reguły bardzo fajnie prawą stroną jechać.
No z reguły.
Może, może nie tym razem. Chociaż widzę, że pojechali, więc możemy mieć szansę. Dobra, to będziemy kampić.
No, dokładnie. Eh.
No, źle sobie stanąłem, to okienko jest kiepskie. Gdzie, gdzie, gdzie tu? Się pcha. Kurde, trzeciotierowy.
Wszyscy w jednym miejscu tutaj. Zwolnił mi miejsce jeden koleś. Dobra. Pojechałeś? To ja stoję tu. O kurde.
No, jedzie tam. Wariat.
Oberwałem. O.
Uuuu!
A, też zginąłeś.
No, nie, nie wiem skąd. Po prostu dostałem.
No ja też nie wiem skąd, wiesz, podjechałem na miejsce, które koleś zwolnił i od razu padłem.
Mogę, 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 mogę uciekać jednak za kamień. Tam był jeden. Dobra. Co tym razem? Ty masz jeszcze coś drugopoziomowe, czy...
No mam te japońskie.
Dobra, biorę też Japończyka, bo muszę tam dobić do tego trzeciopoziomowego.
No ja też muszę dobić. Potrzeba mi tam dość sporo tych punktów.
Ja poszedłem akurat w średnie czołgi, czyli tak jak ty. W Chińczykach.
Nie po lekkie, dobra. Nie, ty poszedłeś chyba właśnie w lekkie.
Nie, ja mam jeden i drugi z japońskich.
Gotów? Nie, to ja akurat tylko jeden. To nie chcę mi się wszystkich czołgów mieć. To kurde, potem się doszukać jakiegoś to. A już potem jak masz te wysokopoziomowe czołgi, to naprawdę tyle bitew potrzeba, żeby zebrać doświadczenie na kolejny poziom.
Że się nie chce.
Tam chyba na ósmy potrzebuję sto tysięcy doświadczenia.
Mhm. O, tu też mam fajne miejsce. Jeżeli mi nie zajmą.
Ja klasycznie sobie pojadę lewą stroną.
Tutaj chyba byłem najlepszy właśnie. Trzech rozwaliłem. Nasi najlepsi mieli później już po dwóch. No to ja jadę i zobaczę, co zrobią nasi przyjaciele z boiska.
<laughs> Pomocy. Ja w ogóle uwielbiam te osoby, które tak tymi komunikat-, komunikata-, komun-, komunikatami spamują. No kurde! Nie.
Tam jakiś szybki jedzie.
No. Ja będę, będę do swoich strzelać chyba, bo ktoś nie zna przepisów prawa ruchu.
Ruchu drogowego?
Tak. Taranuje mnie cały czas.
Kurde, pojechał tam po lewej stronie.
Mm, już dostaję.
Ja też. Choć nie wiem skąd.
Schowam się za tym, co mnie taranował.
Uwaga tam. Trafiłem go, ale ma sto procent. Jest, dostał.
Wow. Ciekawe, czy tam jeszcze ktoś będzie.
Uważaj tam, bo jedzie.
To tu są.
Mnie tu masakrują.
Aha, nie mogę go nawet zarysować. No! Ten znowu się na mnie pcha.
Okej, to ja sobie popatrzę, jak jedziesz.
Chyba... Chyba ktoś nad moim tyle padł.
Z przodu jest za budynkiem.
Widzę, widzę, ale tego tam nie dorwę.
To jest chyba ciągle ten sam, co go widziałem, jak wjeżdżał.
Gdzie ty? No to tam jeden jest z przodu, ale teraz będzie wjeżdżać. Aha, bo tam nikogo nie zostało.
O.
Ups.
Wymiana ognia.
Tak, tylko właśnie jak tutaj... Oni mnie teraz będą widzieć, więc przekradanie się jest takim słabym pomysłem.
A u nas jeden wariat.
No, nie widzę go. Chociaż? A widzę go stąd. On tam jest za kamieniem. A, cwaniaczek. U, ale mu na... O, uciekł mi. O, strzelają do mnie.
Strzela do tego, co jeździ koło ich bazy.
Tam jest, kurde, całkiem z przodu. Tam dwóch jest.
Z zjechał trochę niżej, także...
Tego, tego zarysować nie mogę. Uuu, ale dostał. Jaj, jaj, jaj. Tam jest, tam jest kusi ta siedemnastka. Tylko czy go trafię?
Wiem, że...
Nope. Posz.
Uwaga z przodu!
Nie mogę, gąsienica. A, nie byłem w stanie obrócić wieżyczki. No to porobione. Leź traktor? Nie, już nie jest traktor. Malinówka przegrana. Gdzie jest ten drugopoziomowy? Nie mogę go znaleźć.
Obsługa. Ja muszę naprawić. A dam naprawę automatycznie, kurde, nie będę się bawił.
No to tak się daje. To łatwiej.
No, tylko czasami kasa idzie, nie?
No to tak już bywa. Dobra, ja to dałem gotowy. Reset. Kiedy? Czy ja tym czołgiem strzeliłem? Chyba ani razu. Dobra.
Ja sobie dzia- działo wymieniłem w nim.
Trafienia. No, trafienia mi spadają.